W powiecie bieruńsko-lędzińskim jest pięć gmin i w żadnej z tych gmin nie tylko nie rządzi partia polityczna, ale nawet z tego, co się orientuję, żaden z radnych nie wywodzi się z żadnej partii politycznej, a więc można by powiedzieć, że ten sen, o którym pan mówił, tutaj się spełnia, bo rzeczywiście rządzą swoi, ale to niesie inne zagrożenie, na przykład burmistrzowie, którzy są wybierani na trzy, cztery i kolejne kadencje i którzy będą już prawdopodobnie rządzić zawsze.
No, no ale to, no dobrze, to wtedy trzeba zmieniać ustawę i można się tego domagać. A powiem teraz panu więcej. Jeśli tu jest tak wspaniale w powiecie i tak wszystko jest cudownie, jak pan mówi, to o to chodzi.
No nie jest to.
To przecież czego się, czego, czego się Polacy boją na Śląsku? Że ci Ślązacy, którzy się będą zorganizować stowarzyszenia i będą i wypchną partię z, z, z gmin, i tak powinno być. Są państwa w Szwajcarii jest zakaz ustawowy, że politycy nie mogą działać na poziomie gmin. Wyżej mogą, bo każdy z, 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 z członków gminy może mieć swoje przekonania i może być w partii. Ale on nie startuje tutaj z ramienia partii, tylko startuje jako obywatel, powiedzmy, w konkretnej ten. I, I wtedy się boję przecież tego, a co by się stało, gdyby się tak strasznie na Śląsku te samorządy śląskie odrodziły i wypieprzyły tych, tych, te partie układy. No, się tego najbardziej boją, tak, tak zgorzeli kanistrą, że to mogłoby się w miesiąc przekształcić w partię regionalną. Rozumiecie? Oni sobie nie wyobrażają, że może coś takiego powstać. I że Ślązacy, tak jak było za Niemców Chorwaty, że mają swoich posłów w Warszawie. Ja tylko jestem sam, ponieważ dzięki swojej pracy, nazwisku jakby sobie to wyrobiłem i własny komitet miałem i za tysiąc złotych wygrałem w, w ogromnej ilości te wybory. To się tego boją. Bo oni mają cały czas w głowie, im wpieprzyli, że Ślązacy chcą się odłączyć od czegoś. Od prądu się mogą odłączyć, jak zechcą. Nie? I, i na tym polega. To jest ten polonocentryzm. Polacy strasznie na, nienawidzą innych. W Europie natomiast jest to źródło największego bogactwa europejskiego. Ciekawe jest to, co jest różne. Chodzi o to, że wszyscy mają prawo do różności, do wolności. A potem jest prawo. Jak jest złodziejem, to czy on będzie Ślązak, czy Zagłębiak, czy Syberyjczyk, to będzie siedział. Nie?